Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax. Moi drodzy, stało się. Mamy cenę oraz datę premiery Nekromanty. Premiera już za tydzień, a cena to piętnaście euro. Co do premiery, powiem Wam szczerze, jestem troszeczkę <laughs> zawiedziony. Nie chodzi o to, że tak szybko dostaniemy Nekromantę, tylko chodzi o to, że dostaniemy go na prawie miesiąc przed startem sezonu. Moim zdaniem zdecydowanie lepszym wyjściem byłoby to, gdybyśmy dostali Nekromantę jakoś właśnie na dwa dni przed sezonem, z tym przedsezonowym patchem. Ym, dlatego, że każdy by zaczynał od początku, każdy by miał nową postać, poznawałby się ze skillami, może by sobie przeszedł kampanię na tym sezonie, pobawił się dobrze. Tak, dostajemy Nekromantę, który będzie miał kilka tysięcy paragonów już, cały zestaw matsów, że na starcie tylko wbijemy w bardzo, bardzo w ekspresowym tempie siedemdziesiąty poziom, nie zapoznamy się z tymi skillami jak za dawnych dobrych czasów i wykraftujemy sobie od razu to, co nam się podoba. Tak więc to jest moim zdaniem opcja słaba. Moim zdaniem Blizzard y, zrobił to dlatego, żeby na start sezonu nie biegali sami nekromanci, tylko i wyłącznie, bo tak by pewnie to wyglądało, ale czy to komuś by przeszkadzało w grze, która od dziesięciu czy jedenastu sezonów e, ma cały czas te same postacie i w tych sezonach się nic takiego specjalnego e, nowego nie dzieje. Tak więc moim zdaniem jeden sezon, który na początku samym miałby samych nekromantów, to by nie było nic strasznego, ale okej, powiedzmy, że to jest takie, to jest taki mój mały ból dupy, jeżeli chodzi o tę premierę tego nekromanty. No i oczywiście to, że nie zostaliśmy w żaden sposób powiadomieni, kiedy kończy się beta, kiedy będą przerwy w tym nekromancie na, te, na, te, na tej becie. No i dostajemy informację na tydzień przed, przed, przed premierą. Ja bym wolał się troszeczkę bardziej przygotować, mieć więcej czasu. Myślałem, że ta beta troszeczkę dłużej potrwa. Troszeczkę w pewnym momencie odpuściłem i chciałem poczekać, aż dojdą jakieś nowe itemy, żeby coś nowego pokazać. Tymczasem za każdym razem, kiedy logowałem się do gry, to Nekromanta był niedostępny. Ale okej, myślałem, że troszeczkę będzie inaczej. Teraz zajmijmy się ceną, która wynosi piętnaście euro i dla wielu jest to niesamowity e, cios finansowy, bo twierdzą, że się nie opłaca. Okej, zgodzę się, jeżeli ktoś nie gra w Diablo i myślał nad powrotem właśnie dla samego Nekromanty, a gra mu się nie podoba, no to to może być cena dla niego no nieprzyzwoita, tak?
Em, aczkolwiek dla tych, którzy grają w Diablo, e, co sezon, czy na przykład co drugi sezon, czy no nie mają jakichś problemów, żeby sobie pograć w tą gierkę i chcieliby spróbować tego nekromanty, to to cena nie jest wysoka, bo to jest cena przeciętnego skina w grze, e, MOBA, czy, czy, czy jakiegoś innego D L C fabularnego w jakimś tam, nie wiem, Batmanie, przypuśćmy. Em, gdzieś tam przeczytałem porównanie od kogoś na Facebooku, że, e, serca z kamienia do Wiedźmina kosztowały dziesięć euro. Tak, e, porównywać można do-, to do wielu tytułów. E, ktoś pisał też, że za, e, tą cenę można dostać Dooma trójkę. Ja nie jestem teraz na bieżąco z cenami, ale no ciężko moim zdaniem porównywać, e, te D L C na ten moment do jakiejś starej gierki, bo można by powiedzieć, że za, e, Serca z kamienia na przykład można kupić dwadzieścia innych pełnych gierek o jakości różnorakiej, tak? Em, moim zdaniem cena dla kogoś, kto gra w Diablo, nie jest wysoka. piętnaście euro, tyle za sam, e, pakiet misyjnowy, e, było. Taka była cena. E, gdzie te misje, no przechodzimy, żeby was nie skłamać, dosłownie w dwie godzinki i to jest tyle. I wyłączamy je, już więcej tam nie wracamy. Em, a gdzie jeżeli gramy w Diablo, no to tym nekromantą możemy sobie grać co sezon do końca świata, tak? Wiadomo, gierka jest, e, ma swoje wady, ale jeżeli ktoś gra, to ja akceptuję i dla niego sześćdziesiąt złotych to nie jest duży wydatek. Mm, tym bardziej, że na Diablo nie wydaliśmy żadnych pieniędzy od bodajże dwa tysiące czternastego roku, kiedy to premierę miał Reaper of Souls i od tamtej pory dostajemy wszystko, dosłownie wszystko za darmochę. Nie jest tego dużo, nie jest to jakiejś wybitnej jakości, ale jest to za darmo i jakiś tam poziom gry, czy niski, czy wysoki, czy średni, e, nie mnie to oceniać. E, Ja się bawiłem dobrze i ja mam całkiem inne podejście do gier niż niektórzy gracze. Niektórzy wolą grać tylko w PoE, bo wolą ambitne gry i chcą tam poświęcić wiele czasu. Ja mam takie podejście, że Diablo sprawia mi radochę przez pewien okres, powiedzmy już tych dwóch tygodni po premierze sezonu i to jest dla mnie bardzo fajny czas, w którym się bardzo dobrze bawię. Później mogę sobie pójść do PoE, jeżeli mam czas na, jeżeli mam chęć i czas na coś ambitniejszego, czy do World of Warcraft, czy do Overwatcha, czy do innych gierek i nie kładę tak jakby takiego nacisku na to, że to, nie wiem, jest, y, od tego zależy moja jakaś kariera, czy to, czy tamto. Jestem po prostu przeciętnym graczem, który lubi sobie pograć w różnej maści gierki i jeżeli chodzi o Diablo, to one sprawia mi przyjemność od wielu, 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 wielu lat.
e, jeżeli chodzi przynajmniej o część trzecią, em, od wielu lat, od tysiąca godzin dosłownie spędzonych, e, i nie wydałem na to dużo pieniędzy. Teraz wydam sześćdziesiąt złotych i będę się dalej dobrze bawił do premiery kolejnej postaci czy kolejnej gry w uniwersum. Tak więc, moi drodzy, moja ocena tego jest taka, że mm, cena sześćdziesiąt złotych za postać, która naprawdę, e, kosztowała dużo czasu, jeżeli chodzi o de-, developing, no bo słuchajcie, wprowadzając każdą kolejną klasę, jest coraz trudniej, będzie coraz trudniej Blizzardowi, jeżeli będą chcieli je wprowadzać dalej. No bo kolejne sety, kolejne przedmioty, e, które mają być, różnić się od tego, co mamy, a mamy naprawdę duży wachlarz możliwości. Em, przynajmniej jeżeli chodzi o gierkę hack and slash, gdzie każda postać jest D P S-em z założenia. Em, i do tego zachować balans w tym wszystkim jest naprawdę ciężko, przynajmniej moim zdaniem. E, tak więc, e, tutaj za piętnaście euro mamy masę, masę, masę skilli. Mamy nowe podejście, nowe podejście do kampanii w pewnego rodzaju, no bo mm, te wszystkie filmiki będą nam opowiadały o zakonie Arachmitów, em, e, i tak dalej, i tak dalej, o lore nekromantów. Jeżeli ktoś lubi nekromantów z Diablo dwa, tutaj może się czegoś ciekawego dowiedzieć. E, oprócz tego jest masa skilli, masa run, masa przedmiotów, ponad trzydzieści legendarnych, cztery nowe sety, nowe sposoby na gry, na grę troszeczkę inne niż mieliśmy dotychczas, e, sety. Jeżeli chcecie, to możemy się w to zgłębić bardziej. Em, oprócz tego mamy kosmetyczne, chociażby transmogi same do tych wszystkich itemów, które będziemy mogli używać na innych postaciach. Mamy dwie pary skrzydeł, bo w zwiastunie jest mowa tylko o jednych, a mamy dwie pary skrzydeł. Jedno za osiągnięcia, co bardzo mi się podoba, i jedno za, jedne za sam zakup. Oprócz tego pet, oprócz tego jakieś tam sztandary, ramki, rzeczy, które w, e, grach innych trzeba zapłacić naprawdę, e, też różne, różne pieniądze. Pety w Warcrafcie na przykład kosztują po dwadzieścia euro, same pety, a tutaj mamy postać, która ma takiego samego jednego peta. Fakt faktem w Warcrafcie troszeczkę te pety grają inną rolę niż w Diablo, ale to jest, e, już temat na inny odcinek. Tak więc moi kochani, moim zdaniem warto. Jeżeli ktoś gra w Diablo, warto bez dwóch zdań. Jeżeli ktoś e, od czasu do czasu sobie zajrzy, no to musi coś się zastanowić, czy tego, em, czy tego rajcuje. Niech se poogląda streamy, niech se poogląda filmy z tych challenge riftów, z tego, co jest nowego w grze, z nowych lokacji i tak dalej, i tak dalej. Wtedy niech się zastanowi, może niech poczeka, aż stanieje. A jeżeli ktoś nie gra i uważa grę za krap, no to no odradzam zakup po prostu. Tak jak e, logika po prostu podpowiada. Tak więc moi kochani, to by było na tyle. Ja troszeczkę bardziej się teraz uaktywnię z filmami na tą premierę. Postaram się, jeżeli ktoś z was nie ma pieniędzy, a chciałby zagrać, bo nie ma własnych dochodów i tak dalej, ja będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby od Blizzarda wyciągnąć klucze na różnego rodzaju konkursy, bo wydaje mi się, że e, troszeczkę Jeżeli chodzi o samego Nekromantę, to wniosłem, jeżeli chodzi o polską scenę, bo naprawdę, naprawdę robiłem przez ten okres, w którym mogłem robić, to robiłem wszystko, co mogłem, nie spałem po nocach, zawalałem naprawdę spotkania ze znajomymi, wszystko, wszystko kładłem na tego Nekromantę, żeby pokazywać wam jak najwięcej rzeczy z tej bety. No później już miałem problemy z internetem oraz po prostu w pracy miałem taki taki nawał, że no nie dało się tego robić, oprócz tego jakieś tam osobiste problemy, więc musiałem odłożyć po prostu na bok to wszystko, ale wydaje mi się, że naprawdę dużo wam pokazałem z tej bety, robiłem naprawdę co mogłem i wydaje mi się, że na polskiej scenie mam najwięcej filmów, jeżeli chodzi o Nekromantę. Streamów nie robiłem prawie wcale, ale e, wydaje mi się, że uda mi się właśnie dzięki temu od Blizzarda wyciągnąć całą masę kluczy. Nie wiem, ile to będzie, bo nie mam aktualnie kontaktu z chłopakami. Są na urlopach, ale kiedy tylko wrócą, to wierzcie mi, że nie dam im naprawdę chwili odpoczynku od moich maili, wiadomości, że chcę klucze na konkursy, na eventy, na tego rodzaju rzeczy. Oprócz tego mam też swoją pulę nagród, tak więc przy premierze, w okolicach premiery czy w okolicach sezonu na pewno coś zrobimy. Obiecuję to wam i się z wami żegnam. Dzięki wam wielkie. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!